Do polskiej marynarki wojennej trafią 4 śmigłowce AW101. W dzisiejszej uroczystości podpisania umowy ich zakupu uczestniczyli premier Mateusz Morawiecki i Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej.
W szczególności chcę wyrazić moją ogromną radość, że część produkcji będzie się odbywać tutaj z bardzo dobrze wynegocjowanej umowy offsetowej wartości 400 milionów złotych.
Dziś właśnie w Świdniku miałem zaszczyt podpisać umowę kupienia dla Wojska Polskiego, dla Marynarki Wojennej śmigłowców przeznaczonych do zwalczania okrętów podwodnych i przeznaczonych do działań poszukiwawczo-ratowniczych.
Podpisanie umowy na śmigłowce z zadowoleniem przyjęli również przedstawiciele koncernu Leonardo Helicopters, do którego należy PZL. Świdnicki zakład będzie głównym wykonawcą umowy, będzie również odpowiedzialny za cały proces jej realizacji.
NATO nations, including our other two home markets, Italy and UK, alongside with Canada, Denmark, Norway, and Portugal, and several non-NATO countries with rigorous requirements for maritime roles like Japan.
Przyjmując śmigłowiec AW101, Polska staje się członkiem grupy krajów NATO, w tym staje obok naszych rynków krajowych, można powiedzieć własnych, we Włoszech i Wielkiej Brytanii, ale także takich państw jak Kanada, Dania, Norwegia i Portugalia i wielu innych nienatowskich sił, które mają rygorystyczne wymagania morskie, takie jak Japonia.
This will certainly allow Poland to leverage the significant experience gained in operations by NATO allies. At the same time, the country
Śmigłowce trafią do marynarki wojennej do 2022 roku. Wartość transakcji opiewa na 1 650 000 000 złotych.